Witajcie w mojej klasie najgłu... To są tacy gamonie, no. Nie. Jesteśmy w szkole, najgorsza część życia. Uspokój się, chłopie! Ale ja się uspokoić nigdy się nie uspokoję. Ja się nigdy nie uspokoję. Uhu! Ja też im coś napiszę. No. Nubek, nubek. Nubs. Pan nubs. Nie. Szkoła jest porąbana, ja wychodzę. Proszę pani, czy ja mogę wyjść? No dobra, śpię. dziesięć punktów dostał! Ej! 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 dziesięć punktów dostał. Zostaje minus. Chyba. Fish. Czemu tej ławką rzucasz? W ogóle... O nie, ona chce ją zjeść na śniadanie. Widzieliście, tam było ryba, ona jest rybą. Jezu, nie, nie. To, są, to jest psychopata, ja uciekam. Nie mogę wyjść. Pani, wypuść mnie, pani. Pani mnie nie wypuścić? Ach. Plaskacz. Dobra, koniec zabawy. Koniec. Koniec. Powinniśmy państwu kupić? Czy nie? Widzowie, wy, wy zadecydujcie. Mam to kupić? Hmm. Dobra, kupiłem. Kupiłem to. Mam pięćdziesiąt osiem pońców. Teraz sobie osmego. Żygamy wszyscy razem.
Skola. O, napiję się. A, dobre, dobre. Mm, a. Serio, ten Robux. A, właśnie. Za to kupiłem tylko dwa T. To się w ogóle nie opłacało. Co jest z moim życiem? Co? Nie! Nie, nie, ja do odpowiedzi, ja do odpowiedzi, nie! Sleep fast. Ja nigdzie nie idę. Ja ni, nigdzie nie idę. Tam oni. No, no jednak do szkoły. Wypuść mnie z tej ławki! Ja chcę do Bejkonka. Bejkonek smutny, nie widzisz go? Ty poturbowałeś mu życie! O, chodź tu. Chodź tu. Ty, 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 ty. Ty. No, nie. Nie, wiesz, ona chce cię zjeść, cię... Nie, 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 oni takie głupoty gadają. Aż mi się spać chce, zachciało mi się. Ojeju. O, los śpie. Co ty robisz? Boli go coś. Hello. Heja. Ja zagadam do Nuba. Nubę. Nubę. Nubek. Chodź tu. Chodź do mojej ławki. Co je... Coś. Nie, to oni szukają. Bacon! Hmm. No co oni robią? No boli ich coś. No boli ich na pewno. No dawaj. No coś się stanie w tej szkole, bo oni się tylko wygłupiają. No dawaj. Ty, Bacon, jesteś głupi. Jesteś głupi, śmierdzi ci z gęby. Jaki ops? Ty to Mine nagrasz? Jaki ops? Nie ma żadnego obsydiana, co ty piszesz? Nie no, nie wiem, co tam piszesz.
dziesięć punktów to chłop dostał. Nie no, ona mnie nigdy nie weźmie do tej odpowiedzi. <coughs> Jezu. No, helikopter w szkole mamy. Jeden i drugi. Nie, no to jest dziwne jakieś. To jest jakieś dziwne. Czemu ja dalej płaczę? Sami. Plaskać bait. Co? Co, co ty, dziewczyno, gadasz? Bo ja nie słyszałem. Dziewczyno, co ty gadasz? Co ty gadasz? Nie no, to będzie chyba najnudniejszy odcinek, bo ja nie mam dużo Robux. Wszystko wydałem. Popa. Popa. Ja nawet na to mnie już nie stać. A nie, stać mnie. Kupi się, widzowie? Kupić? Kupić? Elo! Więcej Robux. Ja Robuxy. Hmm, jest coś fajnego w Bloxy, ale może są chips. Ej, mogę zjeść chipsy. Um, jemy chipsiki mamy. O, a, pyszne. Tylko to nie chce mi zniknąć. Weź, spadaj z mojego ekranu. A są inne jeszcze rzeczy. A ja nie zauważyłem. Uch. Sus. <laughs> Co ja, co ja odwalam? God. Co? Wszystko wydałem, naprawdę, już nie mam Robux. Tu było sobie. A. To, to wszystko jest za Robux. <coughs> Jest. <coughs> Ja jest aż dotąd. <coughs> Co? No. No. B.
Nobs. Nie. U. C. I. L. Błagam, że to było, że to się wyświetliło. Nobs nauczyciel. Szkoda, że są hasztagi, ale gdyby oni to są. To ona to zobaczyła, to miał przesrane naprawdę. O, mogę tutaj coś. God. Co ja gadam? Za głupoty. Głupoty. Jestem Thanosem! Niszczę świat. Kto beknął? Kto beknął? Co? Kto chuchnął? Ty chuchnąłeś? Masz otwartą gębę. Chodź tu. Najgorzej, że nie da się tu przejść. Jak... No jeden point, pięknie. Nie no nie wiem, oni są już porąbani. Czemu oni lecą w górę, no? Ja pier... Kiedyś może nagram to, ten, to, gdy będę mieć więcej box. O. Nie no, co ona robi? To jest, to jest ta piosenka rock. Nie. No. Słuchajcie, to tyle z mojej szkoły, jest porąbana, naprawdę. Żegnamy się, widzimy się w następnym dniu w szkole. Pa.